Niegdyś na żywym płótnie różowy królował jako ucieleśnienie musującego uroku i nieskruszonej żywiołowości, lecz w jego cieniu czaił się psotny odpowiednik, też różowy. Tak wywiązała się rywalizacja, pojedynek barw. Też różowy ze swoją esencją gumy balonowej i popartowym językiem zabiegał o uznanie jako prawdziwa róż. Od okładek magazynów po uliczne graffiti, kolory walczyły o światło reflektorów. Świat był rozdarty, rozdarty między ich odrębnymi odcieniami uroku. Lecz w końcu okazało się, że ich siła nie leży w rywalizacji, lecz w harmonii. Różowy i ten inny, także różowy, namalowali razem kalejdoskop barw, świętując ich wyjątkową tożsamość i przypominając światu, że w palecie kolorów zawsze jest miejsce na jeszcze jeden ekstrawagancki odcień.